Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Warsztaty Zdrowia i Urody. W dniu dzisiejszym mamy ponownie gościa, pana Piotra Borkowskiego, z dyrektora handlowego z firmy Jean D'Arcel. Panie Piotrze, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że znalazł dla nas Pan czas, ponieważ przy naszym ostatnim spotkaniu, podczas naszego ostatniego spotkania, mieliśmy zbyt mało czasu, żeby powiedzieć o marce Jean D'Arcel, o kosmetykach, o nowościach w kontekście tego, co mamy w tym roku nowego, jak również zbliżająca się pora lata, w zasadzie lato już mamy, więc czas się nim cieszyć, ale żeby się z nim cieszyć, musimy w tym momencie odpowiednio przygotować do niego skórę, zabezpieczyć. I w dniu dzisiejszym będę chciała, żeby Pan w tym momencie troszeczkę naszym internautom, naszym paniom i panom po prostu przybliżył sposób bezpieczny na, na, na bezpieczne kąpiele słoneczne. Jak również przybliżył nam nowe trendy w kosmetyce, czyli nasze peptydy, substancje przyszłości. Myślę, że tutaj marka Jean D'Arcel ma wiele do zaoferowania, także bardzo proszę.
Tu mam sporo czasu, widzę, <laughs> wolna wypowiedź tak zwana. Więc tak, dzień dobry, witam Pani Izabelo, witam wszystkich oglądających, witam Państwa serdecznie. Miło mi, że jeszcze raz tutaj goszczę i mam nadzieję, że nie ostatni. W dniu dzisiejszym no, mamy tak naprawdę sporo tematów, jeżeli chodzi o pielęgnację, prewencję, anti-aging, ochronę słoneczną, regenerację i nowe trendy w kosmetyce. Może tak pokrótce postaram się przybliżyć najnowszą linię Prestige. Linia Prestige dla tych osób, które znają markę Jean D'Arcel, to mogę powiedzieć w skrócie, że jest to połączenie linii witaminowej i linii Thalasso Visage. Linia witaminowa to była linia z witaminą C i koktajlem multiwitaminowym, a linia Thalasso Visage to była linia oparta głównie o algi, algi białe, brunatne, jedwab morski, czy taka głęboko nawilżająca i utrzymująca wilgoć w skórze.
Mhm.
I jakby powiedzieć, najlepsze, najbardziej skuteczne i efektywne składniki aktywne zostały połączone w jedną linię, plus dodane składniki teraz ultranowoczesne, może słowo trendy to nie jest do końca dobre, natomiast nowoczesne, dopiero co odkryte i jak naprawdę testowane o niedawno, mniej więcej od dwóch lat. Linia Prestige, tak jak wspomniałem, oprócz koktajli multiwitaminowych, substancji głęboko nawilżających i regenerujących, Zawiera substancje nowoczesne typu kwas hialuronowy, niskocząsteczkowy i wielkocząsteczkowy, czyli ten głęboko wnikający i ten utrzymujący wilgoć na powierzchni skóry. Oraz bardzo ciekawy składnik jest to, jakby powiedzieć, kompleks antyprogeria. Progeria jest to takie białko, które występuje w całym ludzkim organizmie i niestety odpowiedzialne jest za szybsze starzenie się skóry, rozpad naszych białek, które mamy w organizmie. Powstrzymywanie, opóźnianie tego procesu powoduje, że wolniej się starzejemy. Nie ukrywam, że no, odmładzających preparatów na razie nie ma, jeszcze nie wymyślono zupełnie, natomiast my ciągle powstrzymujemy ten proces starzenia, degeneracji komórek skóry i generalnie całego organizmu. Antyprogeria, bardzo ciekawy składnik. Poza tym, jakby powiedzieć, czym wcześniej zaczniemy chronić nasze komórki, opóźniać ich proces starzenia, no tym dłużej będziemy młodzi. A na tym nam teraz bardzo zależy tak naprawdę w dzisiejszych czasach i w trendzie kultu młodości i zdrowego ciała.
Do jakiego wieku możemy powiedzieć, że jest skierowana linia?
Tak naprawdę no wcześnie, wcześnie dla mnie, bo około trzydziestego roku życia polecamy produkty, wszystkie anti-aging. Kiedyś jakoś te grupy wiekowe były bardziej podzielone, teraz to się troszeczkę zmienia ten trend, bardziej już stawiamy na młodszy, na młodszy wiek, w pewnym sensie młodszy. Niestety natura tak nas skonstruowała, że zaczynamy się starzeć między dwudziestym piątym a trzydziestym rokiem życia.
Czyli przeciwdziałamy.
Czyli przeciwdziałamy, jest to działanie anti-aging typowo. Po trzydziestym roku życia do czterdziestego jest taka stabilizacja, powolny schyłek, no a po czterdziestym już niestety duży ubytek hormonów, spadek ich produkcji, a więc musimy jeszcze bardziej nie tylko działać anti-aging, ale i stymulować skórę. Dlatego właśnie kompleks antiprogerii, który ma spowalniać starzenie, degenerację się komórek skóry, a przy okazji stymulować nasze naturalne mechanizmy do regeneracji szybszej i do szybszego podziału komórek.
Pokrótce, co takiego mamy fajnego?
Oj, same fajne rzeczy, jak zwykle.
Ja wiem, <laughs> ale tutaj ja, mi nic nie mówi, to, to mam piękne pudełka.
Linia jest bardzo szeroka. Tak.
A co w nich?
A więc, a więc już mówię.
Mhm.
Zaczynając od, od podstawowych dwóch produktów, czyli kremów dwudziestoczterogodzinnych, ponieważ teraz jest dużo, dużo kładziony nacisk na trend, żeby kremy nie tylko były dzienne i nocne, ale też dwudziestoczterogodzinne. Z racji, że klienci lubią takie produkty uniwersalne, lubią stosować rano i wieczorem, a dla klientów bardziej wymagających bądź lubiących są dodatkowo preparaty cięższe, nocsze, no, nocne, bogatsze. Dwa kremy dwudziestoczterogodzinne, jeden lżejszy, drugi powiedzmy średni, tak zwany medium. Lżejszy dla osób ze skórą powiedzmy normalną, lekko suchą, bogatszy nutritive jest to preparat dla skóry suchej, bardzo suchej. Dodatkowo jeszcze krem Ideal Supreme, czyli typowo tak zwany ciężki, bogaty krem na noc lub dla osób, może być też na dzień, dla osób ze skórą bardzo, bardzo suchą, odwodnioną. To są takie właśnie opakowania jak te.
Panie Piotrze, tutaj jest jakiś taki znaczek.
A tak.
Chciałabym, żeby pan przybliżył tutaj, bo piękny to jest diament.
Spa Diamond, tak, Spa Diamond.
Tak.
E, trzy linie marki Jean D'Arcel zostały nominowane do właśnie Spa Diamond. Nie ukrywam też, że linia męska. Zresztą korzystając z okazji, bo mamy Dzień Ojca.
Mieliśmy.
Mieliśmy wczoraj, ale no to się jeszcze ciągnie, to może cały tydzień do końca.
Hej. Do, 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 do tygodnia, ma pan rację.
Do tygodnia przynajmniej tak, ja uważam. A więc linia męska też otrzymała nagrodę Spa Diamond. To są takie wyróżnienia, które nas bardzo cieszą, a przy okazji pokazują, że klienci wybierają, głosują na nasze produkty, to znaczy się sprawdzają, że są efektywne, że są miłe w użytkowaniu, przyjemne dla klientów. No to dla nas miłe, miła, miła taka nagroda, miłe wyróżnienie.
<laughs> Oczywiście.
Wracając do linii Prestige.
Mhm.
Dodatkowo mamy jeszcze wersję emulsyjną. To jest bardzo lekka forma kremu, czyli dla osób, które chcą działać anti-aging, a skórę mają bardziej taką mieszaną, przetłuszczającą się. Jest forma bardzo lekka, która też nadaje się tak samo jak i kremy dwudziestoczterogodzinne, jako ten pierwszy preparat nakładany przed makijażem, potem makijaż, podkład koloryzujący, fluid, puder mineralny i tak dalej, i tak dalej.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
Oczywiście dla osób, które chcą też dbać o okolice oczu lub mają większe problemy z workami pod oczami, z cieniami, z, ze zmarszczkami, kurze łapki i tak dalej, mamy preparat pod oczy, czyli krem z linii Prestige pod oczy oraz dla osób lubiących bądź szczególnie wymagających, dodatkowo jeszcze oprócz całego zestawu kremów dziennych, nocnych i pod oko mamy maskę. Taką bym powiedział kremową, fajną, ciężką maskę, którą możemy stosować no, raz w tygodniu, przynajmniej polecam.
Rozumiem. Panie Piotrze, proszę mi powiedzieć cenowo, bo myślę, że tutaj też nas interesuje jakość wysoka, marka, marka znana, lubiana, same diamenty.
Same diamenty.
Same diamenty, czy, czy to jest finansowo dostępne dla większości osób? Jeśli chodzi o koszt, bo to jest też ważne.
Moim zdaniem jak najbardziej. Marka premium, tak jak już wspomniałem w wcześniejszym naszym spotkaniu, jesteśmy dostępni tylko i wyłącznie poprzez salony kosmetyczne, spa, odnowy biologicznej, czyli poprzez profesjonalistów, ponieważ same produkty produktami, ale odpowiedni ich dobór, czyli konsultacja, analiza potrzeb skóry, dopiero dobranie preparatu przez osobę wykwalifikowaną, przeszkoloną jest najważniejsze. Nie ukrywam, że polecamy zawsze zabiegi w gabinetach kosmetycznych, ale jako uzupełnienie, dopełnienie powinna być ta, to się nazywa pielęgnacja, nawet bym nie powiedział, że to jest pielęgnacja, myślę, że to jest wzmacnianie efektów, dlatego że średnio odwiedziny w gabinecie kosmetycznym, czy spa, czy odnowy biologicznej, to jest mniej więcej raz na miesiąc. A następne trzydzieści dni my używamy jakichś preparatów w domu, czyli średnio, jeżeli używamy rano i wieczorem, to jest sześćdziesiąt razy, od jednej wizyty do drugiej w salonie, sześćdziesiąt razy używamy preparatów w domu, w naszym zaciszu domowym.
Mhm.
A więc odpowiednie dobranie i mocy, skuteczności składników aktywnych, odpowiednich dla potrzeb naszej skóry, bo każdy jednak ma indywidualne, To nam daje nie tylko przedłużenie pielęgnacji, ale nawet bym powiedział wzmocnienie efektów, a więc połączenie zabiegów gabinetowych oraz preparatów domowych da nam nieporównywalne efekty niż tylko liczenie na to, że gabinet i jakieś produkty często dobrane przez nas samych niekoniecznie dobrze albo często mylnie nawet bym powiedział. Tylko połączenie tych dwóch aspektów daje nam naprawdę spektakularne efekty.
Czyli przystępna cena, wysoka skuteczność i oczywiście tutaj zachęcamy wszystkie osoby do skorzystania z zabiegów w gabinecie.
Tak. Jak najbardziej. Zapraszamy do gabinetu współpracujących z marką Jean D'Arcel w całej Polsce.
Dokładnie. W całej Polsce. Natomiast ważne jest też przygotowanie twarzy. Macie Państwo w swojej ofercie bardzo dużo różnych produktów, które służą do poprawy urody. I część pań po prostu zapomina o tym, że może nie wie, że dobrze jest zrobić w tym momencie chociażby peeling enzymatyczny, przygotować odpowiednio skórę do wniknięcia tych preparatów, które mają nas upiększyć.
Mhm. Mhm. Jak najbardziej. Odpowiedni demakijaż, odpowiednie preparaty, które skutecznie, a zarazem niezbyt drastycznie oczyszczają skórę ze wszystkich zanieczyszczeń, które przez cały dzień się gromadzą. Peeling jak najbardziej. Nawet najlepsze serum, ampułka, surowica czy krem, jeżeli nie ma udostępnionej, albo inaczej zlikwidowanej bariery, przez którą ma wnikać, to zawsze będzie działało połowicznie albo i mniej. Tylko podstawowy demakijaż odpowiedniej jakości oraz peelingi, w zależności oczywiście od potrzeb i rodzaju skóry, tak, bo to może być raz w miesiącu, może być raz w tygodniu. Czy to będzie peeling enzymatyczny, czy peeling mechaniczny, w zależności od rodzaju skóry.
Mhm.
To jest podstawa. Bez tego odpowiednie działanie preparatów kosmetycznych nie jest możliwe. Będziemy tylko wykorzystywać w jakiejś części ich moc i skuteczność. Jeżeli odpowiednio zrobimy demakijaż, przygotujemy skórę, ta skóra jest, jakby powiedzieć, czysta, otwarta na przenikanie wszystkich innych składników, które chcemy jej dostarczyć.
Ja może powiem, na ile się sprawdza to, co w tej chwili Pan mówił, Panie Piotrze, w Lasermedzie. Wszystkie zabiegi w, w, w okresie lata i wykorzystajmy ten moment, ten czas, zaczynamy zabiegami oksybrazji. Świetne, świetne wejście dla każdego, dla każdego typu rodzaju cery w tym momencie i zawsze zaczynamy w tym momencie każdą, czy serię zabiegową, czy sam zabieg sobie, ampułki, które w tym momencie mieliśmy w poprzedniej edycji, w, mówiliśmy dosyć dużo, to zaczynamy właśnie takim, takim zabiegiem. Dobrze, to wiemy w tym momencie, że mamy, mamy twarz, mamy nową linię, która jest wspaniała, cudowna, dostępna cenowo praktycznie dla każdego.
Cenowo średni poziom cenowy, a więc zapraszam zapoznać się.
I duża jakość.
Tak.
Co jeszcze y, i wydajność.
I wydajność, bo to jest bardzo ważne, preparaty nasze są wydajne.
Ale to słyniecie Państwo z tego, bo tutaj już takie odzewy mamy, że, że są to kremy bardzo wydajne.
Tak, to, to nie jest trzy tygodnie czy miesiąc, tylko na przykład dwa, dwa i pół miesiąca, przynajmniej na produkt, który jest codziennie używany, a więc to jest ogromna zaleta.
Do codziennego użytku. Mhm. Twarz twarzą. Ma Pan tutaj jeszcze dla nas w tym momencie, przepraszam, ofertę mhm.
Twarz twarzą, tak.
dotyczącą, dbacie Państwo globalnie tutaj o wizerunek każdego z nas.
Oczywiście.
I jest to coś, co to, tak?
Nowość, tak. Mamy i włosy jak najbardziej.
Prawda? Mhm.
Znaczy, e, oczywiście zabiegi na ciało jak najbardziej, e, szczególnie w tym okresie wiosenno-letnim, no to jest większa popularność tych zabiegów, natomiast jestem zwolennikiem dbania o siebie przez cały rok.
Właśnie. Może kilka słów o tym. Mhm. Mhm.
Natomiast wiadomo, trend więcej plaży i odsłaniania niektórych części ciała skłania naszych klientów do tego, żeby w okresie wiosenno-letnim częściej odwiedzać gabinety.
Mhm.
I oczywiście zapraszam, mam różnego rodzaju i zabiegi na ciało oraz preparaty do przedłużania, wzmacniania tych efektów w domu, typu antycelulitowego, jędrniającego czy drenującego, w zależności od potrzeb i oczekiwań osoby, która do salonu przychodzi. Nowym trendem też oprócz zabiegów na ciało i preparatów na ciało są zabiegi na włosy. Tak? Czyli są to specjalne substancje aktywne, które wzmacniają nasze cebulki, wzmacniają włosy, regenerują skórę głowy, przeciwdziałają wypadaniu na przykład włosów czy, czy łysieniu.
Mhm.
I to nieważne, czy to u kobiet, czy u mężczyzn.
Mhm.
Możemy je wprowadzać dowolną metodą, może to być najprostsza metoda, czyli po prostu wmasowanie odpowiednie, ale możemy też to preparaty wprowadzać metodą mezoterapii, która jest wysoce skuteczna i daje naprawdę spektakularne efekty.
Mikroigłowej, tak? Mówimy tutaj o mikroigłowej.
Mikroigłowe jak najbardziej, z góry, z reguły na skórę głowy mikroigłowo bądź płytką metodą się podaje substancje aktywne.
Mhm.
Nie ukrywam, że efekty są naprawdę, naprawdę znakomite, nie tylko zagęszczenie, ale poprawa i struktury włosów, zagęszczenie, przeciwdziałanie wypadaniu. Zresztą jest to trend, który się rozwija. Generalnie teraz trychologia bardzo się rozwija, coraz większe jest zainteresowanie klientów oraz salonów kosmetycznych do wykonywania tego rodzaju zabiegów.
Mhm.
Polecam jak najbardziej.
Czyli to mamy na włosy. Drugi preparat, który tutaj w tym momencie mamy, to jest antycelulitowy, czyli w tym momencie mamy jeszcze ostatnie tak zwane pięć minut przygotowanie ciała przed naszym e, tak zwanym plażingiem.
Antycelulitowy. Tak. Tak, ja już się, ja już się spóźniłem, ja już się spóźniłem, muszę szybko nadrobić ten, ten, ten plażing swój.
<laughs>
Jak najbardziej preparaty antycellulitowe, to znaczy preparaty się różnią.
Rozumiem.
Tu akurat przyszedłem do pokazania jeden preparat, to jest koktajl, czyli gotowy przez firmę koktajl substancji aktywnych, który ma przeciwdziałać cellulitowi, obojętnie jakiego pochodzenia, miejscowym depozytom tłuszczowym i tak dalej.
Mhm. Gotowy preparat. Mhm. Mhm.
Natomiast są też monosubstancje tak zwane w naszej ofercie, czyli pojedyncze substancje aktywne, które możemy w odpowiedni sposób dawkować lub możemy znaczy dokładnie przeszkolony personel w salonach, może odpowiednio je mieszać w zależności od potrzeb klienta, czyli ten zabieg będzie jeszcze bardziej uszyty na miarę, bo możemy połączyć L-karnitynę na przykład z kofeiną albo jakikolwiek inny składnik aktywny.
Czyli dobrane do potrzeb tutaj po wywiadzie, prawda, z, z pacjentką.
To zgadza się.
Jeśli chodzi o ochronę przeciwsłoneczną, macie Państwo bardzo skuteczne preparaty, mhm.
Tak.
które pokochało już wiele pacjentek, w, przynajmniej w naszym gabinecie. Ja zresztą sama osobiście stosuję od lat i nie wyobrażam sobie innej ochrony. Może kilka słów o tym, bo filtr pięćdziesiąt, który Państwo macie, tak zwany pełen ekran na twarz, jest, uważam, że jedna z najlepszych na rynku.
Cieszę się. Znowu mogę słuchać więcej, więcej takich rzeczy.
<laughs> Ja mam.
Miło. No tak, mamy rzeczywiście teraz sezon letni, a więc ta ochrona słoneczna, przeciwdziałanie powikłaniom oparzeń słonecznym jest, jest bardzo ważna. Nie ukrywam, że często jest zaniedbywana przez osoby korzystające z plażingu tak zwanego.
Ja może chciałabym, żeby Pan powiedział, dlaczego ona jest tak dobra, dlaczego jest tak skuteczna, bo przecież mamy dostępność filtrów po prostu na rynku przeogromną.
Tak, ogromną ilość różnych, tak.
Przeogromną, różnych. W drogeriach, spółki się łamią po prostu.
Straszny rozrzut jakości, jakościowo-cenowy, tak.
Skąd, dlaczego firma Jean D'Arcel ma tak cudowne preparaty?
Po pierwsze, nie używamy filtrów chemicznych. To jest podstawowa zasada, czyli to są to filtry, które nie są syntetycznie produkowane, nie są w żaden sposób, znaczy nie używamy filtrów, które w żaden sposób szkodzą naszej skórze, które w sposób degenerują, zanieczyszczają, zapychają i tak dalej.
Rozumiem. Mhm.
Są to wszystko substancje zupełnie naturalne, a natura zna substancje przeciwko promieniowaniu U V. Zresztą wiele roślin się przed tym broni, wyciągi roślinne powodują to, że możemy używać je w sposób zupełnie neutralny dla naszej skóry, dla naszego zdrowia.
Mhm.
Niestety preparaty często tej, jak to się mówi, niskiej półki cenowej, to się używa preparatów typowo blokujących chemiczne, chemicznie lub blokujących typowo mechanicznie. Mechaniczne tlenki różnego rodzaju metali no, powodują rzeczywiście, że to słońce jest odbijane, ale skóra to wszystko przyjmuje i to niekoniecznie, przynajmniej moim zdaniem, niekoniecznie jest to zdrowe. Wszystkie filtry naturalne.
Niekoniecznie wpływa na stan sprawności naszej skóry w konsekwencji, w, w, w kontekście długotrwałe używanie, czy też jeśli stosujemy przez okres no, kilku lat, prawda, bo w tym momencie no, bierzemy to pod uwagę, tak?
No na pewno. Szczególnie długotrwałe używanie. Tak.
Gdzieś mamy jeden swój ulubiony preparat, który w tym momencie być może warto, mieli Państwo, zmienić po to, żeby faktycznie w sposób zdrowy zadbać o naszą skórę.
Jeżeli tak.
Um.
Tak, długotrwałe używanie, to szczególnie te osoby, które muszą, e, mają fotouczulenie, fotoalergię, powinny szczególną uwagę zwrócić na dobór preparatów tej ochrony przeciwsłonecznej, którą używają, e, bo jest to dla nich niezmiernie ważne. Długotrwałe używanie każdego rodzaju składnika, który nawet jest dopuszczony do obrotu i do sprzedaży, przykładowo w Unii Europejskiej, nie znaczy, że, to, że możemy używać go długotrwale.
Mhm.
Z reguły są przewidziane produkty do pewnego okresu, czyli przykładowo miesiąc w roku, a niekoniecznie latami, tak jak niektóre osoby potrzebują.
Pięknie, czyli w zasadzie w dość krótkim czasie przedstawiliśmy Państwu trzy linie, bo w zasadzie linię słoneczną, linię w tym momencie Prestige, jak również preparaty do stosowania do upiększania ciągle naszego wizerunku, praktycznie poprzez głowę do stóp.
Tak. Mhm. Tak, zgadza się. No, linię manicure i pedicure też posiadamy w ofercie, <laughs> szczególnie regenerujące preparaty typu maski na dłonie czy kremy, jak najbardziej. Jesteśmy firmą bardzo kompleksową, mamy szerokie spektrum preparatów.
I myślicie o mężczyznach.
Tak, myślimy pełna linia męska od balsamu po goleniu przez kremy anti-aging i pod oczy i balsamy i linie perfumowane. Jak najbardziej tak. Zresztą gama klientów mężczyzn w salonach się coraz bardziej rozrasta, powiększa.
Mhm.
Coraz większa świadomość jest u mężczyzn, że trzeba coś jakby dbać o siebie w różnym tego aspekcie.
My również zauważyliśmy, że gabinety częściej odwiedzają, zaczynają częściej odwiedzać mężczyźni, co nas chyba wszystkich cieszy bardzo.
Tak. Cieszy, cieszy. No i szczególnie, że są też zabiegi dedykowane, czyli nie same preparaty domowe, tylko też i zabiegi dostosowane do, do typu skóry męskiej, jego P H, jej grubości i tak dalej.
Specjalnie, tak.
Jest ogromna różnica. Są specjalnie profilowane zabiegi.
Jest różnica i dla nas też jest komfort zabiegowy, tak? W momencie, kiedy robimy taki zabieg mężczyźnie, bo wiadomo, że no róż, różnimy się, jeśli chodzi o tą naszą skórę, o gęstość skóry, tak? W, w kontekście mężczyzna-kobieta.
Mhm.
I troszeczkę inne składniki są nam potrzebne. Dlatego widać dużą różnicę po zastosowaniu właśnie produktów z linii typowo męskiej. Ja oczywiście na koniec jeszcze mam dla Pana prośbę <clears throat> w, o wylosowanie nagrody z poprzedniego odcinka, czyli będzie Pan Marysią <laughs> przez ułamek sekundy.
Tak. Mhm. Znowu jestem Marysią. Dobrze. Cieszę się. Cieszę się. Raz mi się uda. No.
<laughs> O wylosowanie zwycięzcy oczywiście fundatorem nagrody jest marka Colway. W, konkurs okazał się dość trudnym konkursem.
Mhm.
Mamy trzy poprawne odpowiedzi i w związku z tych, z tych trzech poprawnych odpowiedzi bardzo proszę, Panie Piotrze, o wylosowanie jednej.
Losować, tak?
Bardzo cenna nagroda.
Dobrze, to mam zamykam, tak?
No zamykam, zamykam.
Losuję. W drugą stronę mogę, dobra. Nie wiem, nic nie widzę tutaj, dobrze.
Proszę o odczytanie.
Pani Magda. Czy maila też mam podać?
No myślę, że nie, ale tutaj w nazwiska nie mamy, tak?
Nie mamy. Jest pani Magda, a mail zaczyna się na N O. I dalej coś tam, coś tam, coś tam. Tego nie mogę powiedzieć, chyba że to są dane.
Dobrze, skontaktujemy się z Panią oczywiście drogą mailową.
Daję, przekazuję.
Dobrze, to, że tak powiem.
Nie jestem pewien, chyba że mogę podać, to podam dane wszystkie.
Nie, no myślę, że tutaj może nie podajmy <clears throat> adresu mail, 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 mailowego.
Adresu mailowego rozumiem. Dobrze.
Pani, z Panią Magdą skontaktujemy się poprzez maila.
I zapraszamy po odbiór nagrody do Lasermedu, ulica Północna szesnaście przez jeden. Oczywiście wcześniej prosimy o kontakt telefoniczny, gdyż pani, <clears throat> pani Sadowska chciała wręczyć nagrodę osobiście. Także gratulujemy pani Magdo jeszcze raz zwycięstwa w konkursie. My, panie Piotrze, w dniu dzisiejszym musimy się już pożegnać.
No szkoda, mógłbym długo tak jeszcze.
Be- <laughs> Ja wiem, z panem się bardzo miło rozmawia, jest przyjemna, przyjemna rozmowa, wspaniałe produkty, które faktycznie dają dużo, dużo radości nam wszystkim osobom i efektów, które wykonują i, osoby, i są, i są.
Dziękuję. I efektów. I efektów. Efekty muszą być.
Tutaj naprawdę nie musimy się aż zbytnio starać. Ja się z Państwem oczywiście żegnam. Dziękuję za przybycie do studia, panie Piotrze. Zapraszamy oczywiście.
Dziękuję.
I w dniu dzisiejszym, to jest przed wakacjami oczywiście, jest to ostatni odcinek Warsztaty Zdrowia i Urody. W związku z tym życzę Państwu przyjemnych, spokojnych i bezpiecznych wakacji.
Ja również i do zobaczenia.